Cześć robaczki! Ten film to moje wyzwanie. Chcę pokazać Wam, że się da. Dla każdej makijażystki najłatwiejszą opcją filmu jest pokazanie wypaśnego makijażu, który składa się z 50 kroków, gdzie połowy produktów nie macie, 3/4 pędzli nie macie, nie wiecie, jak wykonywać dane ruchy, nie wiecie, czym to zastąpić i tak dalej. Ja chcę pokazać Wam, że się da, że da się wyglądać rewelacyjnie, no bo chyba jestem w miarę ogarnięta, tak mi się wydaje. Nawet wtedy, kiedy macie mało czasu, nie jesteście super zaawansowane w technice, to wszystko, co pokażę, jest naprawdę łatwe, jest uniwersalne, czyli niezależne od waszego typu urody i też niezależne od koloru waszych oczu, ale wygląda świetnie, mimo że używamy minimalnej, najmniejszej możliwej ilości produktów. Wszystkie te produkty kolorowe, których używam, są dostępne w drogerii, są tanie, tylko i wyłącznie rzeczy na twarz są specyficzne, ale tutaj chodzi o to, żeby każda z Was dobrała to, w czym czuje się dobrze, właśnie na twarzy. I na ustach oczywiście, pewne rzeczy są opcjonalne. Nie musicie doklejać sobie rzęs, nie musicie robić super mocnych ust. Możecie zrezygnować z obydwu rzeczy, możecie zdecydować się tylko na jedną. Ważne, żebyście Wy czuły się świetnie, elegancko i żeby makijaż był trwały. Tutaj zapraszam Was do filmu, który nakręciłam dosłownie kilka dni temu, opublikowałam właśnie go i tutaj są wszystkie zasady odnośnie tego, jak postępować, żeby makijaż był trwały. Jeśli się do tego zastosujecie, a makijaż był nietrwały, to znaczy, że miałyście rewelacyjną imprezę. Ja tak uważam. Dobra, przejdźmy do wyzwania i zobaczcie, jak zrobić to cudo. Zaczniemy dzisiaj troszkę nietypowo, jeśli o mnie chodzi, czyli od twarzy, a nie od oczu. Z tego względu, że nie ma tutaj nic na oczach, co mogłoby mi opaść i mnie zdenerwować. Pamiętajcie, żeby polecieć ze standardowymi, ze sprawdzonymi, co najmniej raz lub dwa razy sprawdzonymi kosmetykami, zwłaszcza tymi na twarz. Dlatego, że nie chcecie żadnej niespodzianki, uczulenia albo po prostu czegoś, czego nie jesteście nawet w stanie przewidzieć z nowym na przykład podkładem albo bazą. Coś, co może naprawdę może się dziać całkiem dużo niemiłych rzeczy. Ja polecę właśnie z moim standardem, więc zakładam mój standard, nic ciekawego, wracam za chwilę do Was ze zrobionym standardem, będziemy zajmować się policzkami. Bazę, podkład, korektor i puder nałożyłam według zasad tych, które są zgodne z przedłużeniem ich trwałości. Tu od razu odsyłam właśnie do tego filmu, tam jest 7 grubo opowiedzianych w dobre 15 ponad chyba minut właśnie tych zasad. Dobra, mamy twarz, to jest najważniejsze, żebyście robiły ją tak, jak uważacie za słuszne i tak, jak wy lubicie. Ja lubię, żeby zawsze też był róż na mojej twarzy, jednak w tym makijażu użyję go niewiele i dam tylko subtelną chmurkę koloru. To jest róż, który jest z Bourjois, 34. On ma drobne takie maleństwa, drobinki, roślinki, <laughs> drobinki rozświetlające, więc ładnie też jakby ożywi policzki, doda odrobiny blasku, ale to wszystko będzie bardzo subtelne. Róż daje niewiele, dlatego że to nie policzki będą grały tutaj główną rolę, a właśnie cała reszta. Ok, teraz możemy przejść do oczu. I tutaj kluczem, znaczy jednym z kluczy na oczach będzie cień, który zarazem jest rewelacyjną bazą pod powieki, więc tak naprawdę możemy ograniczyć ilość produktów do minimum. Będziemy używać tak naprawdę tylko dwóch produktów, jeśli chodzi o kolorówkę na oczach. Będzie to czarny matowy cień 63 z Inglota oraz właśnie Color Tattoo 24 godziny z Maybelline w kolorze On and On Bronze. Więc biorę właśnie ten cień, biorę go sobie na paluszek i rozprowadzam na całej, całej, całej powiece. On ma taki piękny, brudno-złoty kolor, który nie należy do najjaśniejszych, ale też nie jest bardzo ciemny i do takiego wieczorowego oka <laughs> wygląda po prostu rewelacyjnie i jest to też kolor rewelacyjny dla każdej, każdej dosłownie tęczówki. Wklepuję go sobie na powiekę, a powyżej delikatnie właśnie rozcieram palcem. Akurat ten produkt jest o tyle rewelacyjny, że on jest bardzo łatwy w nakładaniu, więc nadal trzymamy się tej idei, żeby było łatwo, minimalistycznie, ale z rewelacyjnym efektem. Dajemy go też na dolną powiekę. Użyję do tego małego pędzelka, dlatego że no inaczej by się nie dało tego zrobić paluszkiem, bo bym chyba miała razem w ogóle z dodatkowymi workami pod oczami. Mamy teraz ten On and On Bronze. Biorę jeden pędzel i właśnie czarny matowy cień. Ten pędzel to jest H77 z Hakuro. On jest fajny, bo jest do blendowania, ale ma fajny szpic i właśnie to będziemy tutaj wykorzystywać, bo na sam, sam koniec tego pędzla właśnie nakładam czarny cień i nim przyciemniam zewnętrzny kącik. Dobry pędzel do blendowania robi połowę roboty za Was. Ja po prostu przykładam go w kąciku i ciągnę pędzel do góry, robiąc cały czas kółeczka. Nic więcej. No i teraz lekko w zagłębienie resztką. Aha. I robię to wszystko jeszcze raz, żeby po prostu wzmocnić efekt. Mamy. Teraz dolna powieka. Biorę tak samo na końcóweczkę i przy zewnętrznym kąciku leciuteńko przejeżdżam, muskając dosłownie bardzo delikatnie właśnie ten kącik zewnętrzny. Będziemy używać skośny cienki pędzelek I właśnie nadal ten czarny matowy cień, tak jak powiedziałam, będzie tego mało. I wciskamy ten cień w linię rzęs. To jest łatwiejszy sposób na przyciemnienie tego miejsca, tak żeby nie było widać, że będziemy mieć doklejone rzęsy, ale jest to mega, mega łatwe. Eyelinerem łatwo zrobić sobie jakąś bubę. Tutaj działamy szybko, pach, pach i jest gotowe dosłownie. Rzęsy. Używam swojej ulubionej maskary. To jest Bourjois Twist Up and Volume. Dziękuję bardzo, że mi ją poleciliście. Dolnych rzęs nie można pominąć. Okej. Teraz ja się zdecydowałam na coś naprawdę szalonego i myślę, że właśnie Sylwester albo jakaś wyjątkowa zabawa, impreza, studniówka to jest właśnie ten moment, kiedy możecie poszaleć i zdecydować się na sztuczne rzęsy. Nie będę teraz robić poradnika, jak je dokładnie przyklejać. Miałam już taki film. Fakt, że jest stary i chyba powinnam zrobić jego powtórkę, bo wtedy jeszcze nagrywam na telefon komórkowy i mało tam widać. Ale dobra, teraz powiem wam tylko te kilka najważniejszych rzeczy. Te kilka najważniejszych właśnie rzeczy. Najlepszy klej to klej Duo. Ja używam czarnego, dlatego że jeśli mam do czynienia czarny z czarnym, to czarny klej się najlepiej sprawdza. I jeśli wybieracie rzęsy, pamiętajcie, żeby wybrać te, które mają przezroczysty pasek. One są raz, najbardziej wygodne, dwa, najmniej widoczne. Także bierzemy się za rzęsy. To są Demi Wispies, jedne z najbardziej popularnych rzęs. Rzęsy z Ardell. Niestety niedostępne nigdzie w sklepach takich stacjonarnych, ale w każdej dobrej, większej drogerii internetowej. Wyciskam sobie kropeczkę kleju na rękę. Moczę rzęsy, a dokładnie mówiąc właśnie ten paseczek. Bardzo cienką warstwę. Pamiętajcie, że przy dobrym kleju do rzęs, właśnie takim lateksowym, mniej kleju znaczy lepiej doklejone. Wbrew pozorom zaklejenie sobie większej ilości wcale nie znaczy, że one się będą lepiej trzymały, a już na pewno będą mało komfortowe. Mało to znaczy dobrze. Czekam dosłownie chwilę, aż one wyschną i zaraz będziemy je przykładać, nakładać, żeby się przykleiły. W porządku. Są wyschnięte i kładę je na własne rzęsy i wsuwam. Dosuwam do powieki. Na środek najpierw przyklejam, a teraz zajmuję się boczkami. Mamy. Wydaje mi się, że widać różnicę między jednym okiem a drugim. Różnią się one tylko sztuką rzęs. <laughs> Doklejam drugie. Brwi możecie po prostu wyczesać. Ja swoje zawsze muszę podkreślić, dlatego że są mało widoczne. Przy makijażu wieczorowym jest to akurat bardzo ważne. Jeśli wasze są też takie nikłe, pamiętajcie, żeby chociaż leciutko je zaznaczyć.
Ważne jednak, żebyście wy czuły się z tym dobrze. To jest priorytet. Okej, mamy to. Możemy teraz zająć się ustami. I teraz, jeśli uważacie, że to jest w porządku, że to jest ten efekt, który chcecie mieć, on jest docelowy, super, nakładacie delikatną pomadkę lub błyszczyk. Nawet dosłownie balsam, byle usta były ładnie odżywione, lekko błyszczące i jest super. Ja jednak polecę po hardkorze i pokażę Wam wersję taką max, max, maxi. Fajnie też by wyglądało to, jeśli macie wyraźne usta i bez rzęs, żeby ten efekt był bardziej stonowany. Ale tak jak wspomniałam, pokazuję wersję na pełnym wypasie. Więc ja zastosuję produkt, który bardzo lubię, dlatego że on daje mocny, piękny, żarówiasty czerwony kolor, ale wytrzymuje bardzo długo. To jest lip creme z serii Stay Matte Essence. To jest taki krem, dosłownie krem, który jest matowy, który trzyma się bardzo długo na ustach i daje niesamowity kolor i bardzo łatwo się aplikuje prosto po prostu z aplikatora, który tutaj jest. Nie trzeba, jeśli to stosujecie, nie potrzebujecie dodatkowego pędzelka na przykład, dodatkowych akcesoriów, więc jest to wygodne, zwłaszcza przecież musicie to wziąć ze sobą. Produkt do ust musicie zawsze mieć ze sobą na każdej imprezie, dlatego że to jest coś, co zawsze, po prostu zawsze, zawsze, zawsze lubi nam złazić i musimy to poprawiać. No bo wiadomo, tu się je, gada, pije i tak dalej, więc ten produkt do ust się ściera. Dobra, to ja robię ustka. Nie mogę niestety przy tym gadać. Szkoda, chciałabym. Gotowe. Da się? Da. Jest szybko, jest łatwo, jest tanio i jest zarąbisty efekt. I właśnie o to mi chodziło. Wyzwanie zostało zrealizowane. Jest też opcjonalnie. Rzęsy, bez rzęs, usta, bez ust, full wypas, dowolnie, tak jak wy się czujecie. Jest trwałość, jest jakość, jest rewelacja i jest prędkość. Więc o to dokładnie chodzi. Pamiętajcie, żeby wziąć do torebki kilka rzeczy niezbędnych do poprawki makijażu, czyli jakiś produkt do ust, jeśli macie rzęsy, to małą tubeczkę kleju, no i coś, co zmatuje waszą twarz, jeśli macie właśnie problem ze świeceniem się. Ja życzę wam szampańskiej, przerewelacyjnej imprezy. Ja swojego sylwestra spędzam w Warszawie. Piszcie mi koniecznie, co wy planujecie właśnie robić. Ja będę razem z Wojtkiem właśnie w Warszawie u Karoliny. Nasze poczynania możecie śledzić. Zapraszam Was. Wszystko będzie na Facebooku RLM-owym oraz na Instagramie. Wszystkie linki są na dole, także produkty wszystkie do makijażu też są na dole. Jeśli ktoś wpadnie na tak rewelacyjny pomysł, jak odtworzenie tego makijażu lub jego części, będzie mi niezmiernie miło, jeśli zahashtagujecie mnie na Instagramie lub oznaczycie właśnie tam, lub wrzucicie na Face'a, na Walla. Nie tą wiadomość prywatną, niech wszyscy widzą, niech wszyscy się cieszą, niech wszyscy Was podziwiają, jakie cudowne prace robicie. Dzięki jeszcze raz. Cześć, do zobaczenia. Pa!